Przedstawiam Wam DermaMed, ultrasonograf do precyzyjnego obrazowania warstw skóry. Pokażę Wam teraz, jak przygotować DermaMed do pracy. Nakładamy nakładkę dystansującą. Uzupełniamy ją wodą demineralizowaną. Nakładamy wcześniej przygotowaną folię. Zabezpieczamy ramką. Na obrazie widzimy bardzo jasną linię pierwszą, to jest naskórek. Tutaj trochę ciemniejsza, jednorodna warstwa to jest skóra właściwa, widoczne w niej mieszki włosowe. I poniżej jest tkanka podskórna. To ciemne pole, które widać tutaj, to żyła na przekroju poprzecznym. Zobaczymy teraz, jak na obrazie wygląda pieprzyk. Mamy tutaj obraz pieprzyka. Zmierzmy go. Długość 3,12 mm i głębokość 2,26 mm. Istotne jest to, że DermaMed zapisuje wszystkie obrazy wraz z ustawieniami, co pozwala nam monitorować przebieg naszego leczenia.
To, co Wam przed chwilą pokazałem, to pomiar jasności pikseli. Pomaga on ocenić, czy kosmetyki nawilżające są skuteczne u danej pacjentki. Oglądamy właśnie ząb celulitu. Bardzo szybko możemy zmierzyć sobie jego pole powierzchni i wykorzystać te dane do porównania naszej terapii. Dzięki wysokiej rozdzielczości obrazu jesteśmy z łatwością w stanie odwzorować wszystkie warstwy skóry. DermaMed dedykowana jest specjalistom z zakresu medycyny estetycznej, kosmetologii, dermatologii i onkologii.